Dzień dobry Państwu, kochani moi. Na samym początku tak krótko powiem, że mm, ostatnio nie było filmów przez ostatnie trzy chyba tygodnie. Przeszło trzy tygodnie, ponieważ żywcem nie miałam czasu nic nagrywać. Kiedy to się zmieni, nie wiem. Ale do katolickich świąt, w sensie do, do, do wolnego, dłuższego powinno to się zmienić. I dzisiaj przyjrzę się na przykładzie ostatnich pięciu filmów, jak przykuć uwagę widza. Pierwszy z ostatnich pięciu filmów, gdzie przedstawiam kozę Dorotkę. No to to jest takie, można powiedzieć, gdzie jako youtuber pokazuję takie, co nowego u mnie. W sensie to nie jest jakaś taka rzecz też, która jest charakterystyczna powiedzmy dla wszystkich youtuberów czy coś, tylko faktycznie to jest też takie typowe dla mnie, powiedzmy, że, że może być jakieś nowe zwierzę czy coś i no w ten sposób, sugerując, że po prostu jest nowe zwierzę, przyciągam waszą uwagę. Jak na przykład jest kanał podróżniczy, to nie wiem, do, to do jak ktoś się wybiera do całkowicie zupełnie innego miejsca, w którym jeszcze nie był. Eee... Druga rzecz. Psiaki mojego szefa w pracy. To jest w sumie to jest to samo i to mm, tylko że jeszcze mocniej ten efekt jest, bo rzucone jest takie coś, mm, już w tytule jest rzucona taka bezpośrednia informacja, yy, że yy, co nowego u mnie, że zaczęłam yy, pracować. Nie powiem gdzie i tak dalej, ale mm, no, że, yy, że zaczęłam pracować i to też może być takie ciekawe.
Rety, aż mi się żal zrobiło, jak ktoś yy, jest niepełnoletni i też chciałby zacząć jakąś pracę. Chociaż tak dla pocieszenia powiem, że jeśli ktoś z Was właśnie martwi się, że nawet na privie bym nie powiedziała, gdzie ja to pracuję i u kogo, ale mm, tak dla pocieszenia powiem, że ja chyba z rok szukałam gdzieś, żeby mnie przyjęli jako osobę niepełnoletnią. Zresztą i tak szesnaście lat mam skończone kilka miesięcy temu, także mm, także no, yy, szukajcie. Yy, może yy, taki mój pomysł od razu, że jeśli umiecie jakiś przedmiot, to dawajcie korepetycje. Wracając do głównego tematu filmu, yy, religijny odcinek na moim kanale. I tutaj jest takie coś, że uwagę ludzi przykuwa takie, o, ona tutaj będzie wyrażać jakąś opinię. Bardzo chcę posłuchać y, opinii, bardzo chcę nie zgodzić się z nią albo zgodzić się z nią, ale ja przynajmniej zazwyczaj tak mam, że najbardziej przyciągają mnie takie, mm, nie wiem, jakieś artykuły czy właśnie filmiki na YouTube, gdzie czuję, że w jakiśkolwiek sposób się nie zgodzę z tym, ale i tak chcę sobie to przeczytać czy, yy, czy posłuchać. Yy. Kolejny. Yy. Jak przyciągnąć yy, nagraniem, gdzie po prostu yy, przymierzam jakieś yy, pierścionki z Rossmanna, yy, wszystkich yy, zszokować jakiś taki, jakimś takim podejściem, o, napisać tam coś w tytule o pierścionku zaręczynowym, to, yy, to wszyscy się zlecą od razu. Nie no, w sumie ja przy swojej pensji mogłabym, jakbym się miała oświadczać, kupić y, normalny, tańszy pierścionek u jubilera, także na nic, na nic mi tak naprawdę to nie było potrzebne. I w sumie to jest najbardziej jaskrawy przykład clickbaitu, jaki ja kiedykolwiek zastosowałam. Bo to w sumie już się ociera o clickbait. Chociaż yy, taki plus yy, był tych srebrnych, bo srebrnych pierścionków, że sobie na przykład stestowałam, że lubię nosić taki o i lepiej się czuję w takim, niż jakbym miała mieć tani, yy, z tak zwanego odpustu, bo to niekoniecznie musi być z odpustu. Yy, może być skądś inąd, ale wiecie, takie mm, są przykryte tym takim złotkiem albo sreberkiem i się łuszczą. Kolczyki też są i bransoletki, i właśnie pierścionki, jak łuszczy się to takie złotko. I yy, taka rzecz, yy, ten ostatni już film, yy, to jak yy, udowadniam, że jest to srebro, bo jednak jest to niższej jakości srebro i pocierając tym o ten papier i ten i tym y, testem na magnes y, i to, no w sumie to też jest dość duży clickbait jak mój, na mój kanał i takie mm, przyciągam tutaj uwagę widza może tym, że yy, że mm, no, że, yy, że odkrywam jakąś taką tajemnicę, yy, której yy, jakąś taką tajemnicę, której nikt nie znał. Sorry, że się nie mogłam wysłowić przez ostatnie dwa zdania. Notabene ja coś schudłam. Nie wiem, czy to widać. No, widać. Jak siedzę na rozesłanym łóżku. Ale schudłam od tej roboty. Także na zdrowie mi to wyszło. dziesięć kilo schudłam, muszę się pochwalić. Do usłyszenia. Cześć.